Dwadzieścia sześć ludzi, najbogatszych ludzi, ma majątek, taki majątek mają, że mm, który ma pół, pół ludzkości. I dla przykładu, gdyby tych dwudziestu sześciu ludzi opodatkować jednym procentem, to byłoby tyle pieniędzy, żeby można byłoby mm, dać edukację wszystkim dzieciom, które tego potrzebują na całym świecie. No. Czyli jeszcze raz mówiąc, mają dużo pieniędzy. A teraz popatrz, ile ty masz w portfelu, ile masz na koncie, ile miesięcznie musisz oddawać, bo tyle, ile miesięcznie zarabiasz, to jest, to jest mało. No. Ja w portfelu mam, mam, mam dziewięć złotych trzydzieści groszy. Wiem, bo liczyłem dzisiaj. dziewięć złotych trzydzieści groszy. Te trzydzieści groszy mam w żółtych. O dziwo co do grosza. dziewięć złotych. No. To jest mało. Oczywiście myślicie, że ma więcej na koncie bankowym, ale to jest niestety nieprawda. Na, na koncie bankowym również mam bardzo mało i mam y, jedno na dzień dzisiejszy mam je, y, mam jeden. Jed, jedno konto bankowe mam. A jeśli chodzi o jakieś pieniądze w białych kopertach, gdzieś za poduszkami, To również y, nie mam takowych. Nie mam. Więc oprócz dziurawych gaci, to, to w sumie to wszystko. No. Całe życie jakieś chciałem interesy zrobić, może wy też, ale jakoś tak nic nie powychodziło, jak widać. Jakby powychodziło, to pewnie byłby i inny kanał na YouTube yy, ze z filmami cztery K, osiem K, yy, ze z modelami, modelkami, a tak to nie ma. Powiecie, że, że to nie jest problem, da się jakieś dziewczyny skołować i coś tamtego, nie? No ale to trzeba też mieć miejsce, to trzeba mieć lokal, gdzie, gdzie da się takie coś zrobić. Powiecie, to nie jest problem, musisz popytać, ale nie ma, nie ma czasu tak za, za bardzo, bo tu życie jest. Ja wiem, że e, odpowiadam sobie na własne pytania i tak jak sobie odpowiadam od razu, to dochodzę do wniosku, że może faktycznie, może faktycznie ja źle myślę, ale próbuję sobie zrobić odpowiednią korektę, która mi powie, że jednak da się zrobić po mojemu, nie mając pieniędzy. To by było śmieszne dosyć. To by było śmieszne, tak? Hmm, nie wiem. Może dajcie po prostu jakiś komentarz, a ja poczytam. Wy też poczytacie, co, co ja wam odpiszę i mo, mo, może coś, coś, coś się da zrobić.